Zamykając już kwestię Wigilii, bo były dwie, jedna oficjalna, propolska, propisowska
<laughs> A to nie jest prawda. A powiedz panu, państwu, że to nie jest prawda, że dwie.
i to, że i była też druga Morawieckiego, ale była też trzecia Wigilia. Trzecia Wigilia e, organizowana przez Jacka Sasina. Odbyła się ona w środę.
Mhm.
Przyszło na tą Wigilię około trzydziestu do trzydziestu pięciu osób z Prawa i Sprawiedliwości. Zaczęła się w domu poselskim, w sali lustrzanej. Tam ci ludzie się zebrali. Relacje z tej Wigilii są różne. Jak relacjonuje <laughs> ktoś, kto nie bardzo lubi Sasina, no to mówi jedno. Jak ktoś lubi, no to mówi drugie. Więc cytat z jednego z moich rozmówców, który mówi, że wie, co tam się działo i to obserwował. Sasin przyszedł z tyradą, że trzeba powyrzucać Morawieckiego, jego ludzi z PiSu. To były, cytuję, żygi Sasina. Bardzo się boimy tego stratega. To już była ironia. Więc to jest jedna relacja z tego spotkania, ale ktoś, kto już Sasina bardzo lubi, zna go, to mówi, że tamto o przyszłości Polski rozmawialiśmy. Dla dobra Polski się spotykaliśmy, ale najpierw spotkali się w domu poselskim, a potem poszli rozmawiać o dobru Polski na miasto.
Mhm. Mhm. Był after na mieście. <laughs> Chciałabym te, wiesz co, serio, taki after na mieście to ja bym chciała zobaczyć.
<laughs> Więc tak, więc,
Jakby pa, panowie mogli potem następnym razem, to wie, znajcie, znacie mój numer, nie? Yy,
więc trzy wigilie, nie dwie, trzy.
trzy. Wigilie były trzy, ale wiesz co, ja bym jeszcze na jedną rzecz zwróciła uwagę i ja o tym pisałam już w Newsweeku i Andrzej pisał o tym w Onecie. Yy, Jednak sojusz Morawieckiego z Szydło jest zaskakujący. Jest to pewna zmiana, mm, zmiana ciężkości w Prawie i Sprawiedliwości. Szydło zawsze była przeciwko Morawieckiemu, zawsze grała z innymi, z ziobrystami, z, trochę z, z maślarzami. W tej chwili stanęła po stronie Morawieckiego. To jest naprawdę zaskakujące.